I tak do mnie nie pasuje? Mnie takie coś nie interesuje. Ja mówię ci to nie po to, żeby się chwalić i wywyższać, tylko po to, żebyś wiedział, że jeżeli jesteś osobą, która myśli podobnie i chciałbyś rozwiązać swoje problemy w relacjach z kobietami, to jest dla ciebie miejsce u mnie i nie musisz iść na kompromisy z samym sobą odnośnie uczciwości, odnośnie zasad, odnośnie tego, co robić, aby mieć kobiety. I nie daj sobie wmówić, że to jest tak, że ty musisz tymi kobietami manipulować, aby je mieć, bo ci naprawdę dobrzy to nie manipulują kobietami, oni po prostu są sobą, tak zwanym mitycznym sobą, są tą najlepszą wersją siebie. Tak jak jeden z moich mentorów, który miał ponad 1000 kobiet i stawia na autentyczność i to jest niesamowite, co się dzieje w jego życiu. Zresztą możesz posłuchać też wywiady z nim. Widzisz, ja też się dzielę z tobą wiedzą od różnych ludzi. Wywiady z nim, no to znajdziesz, słuchaj, jak sobie wejdziesz na moją stronę, tam link będzie pewnie w opisie, to tam masz, wejdziesz na tą stronę, na telefonie będą 3 poziomy kreski w lewym górnym rogu, klikasz menu, wychodzi 1000 kobiet i 1000 kobiet system 2, zobaczysz tam. I tam będą te wywiady z nim. To takie info dla nowych odbiorców. Dlatego widzisz, kiedy postawisz na totalną szczerość, to nie jest tak, że ty ją przestraszysz. Czemu ty masz ją przestraszyć? To zupełnie nie tak działa. A to jest takie uwalniające. To jest takie uwalniające. Kiedy nie musisz kombinować, tylko możesz totalnie być sobą, totalnie być autentyczny w tym, co robisz. To jest po prostu piękne. Uwielbiam to uczucie. To jest takie uczucie mocy. Uwielbiam je. Naprawdę. Uwielbiam je i to jest coś wspaniałego. No. <sighs> Polecam. I teraz pytanie do ciebie. W którą stronę ty chcesz iść? W którą stronę ty chcesz pójść? Co jest dla ciebie w życiu ważne? W jakim stylu ty chcesz to zrobić? Czy sposób, jaki uczysz się budowania relacji z kobietami, czyni cię mocniejszym czy słabszym? I czy uczyłbyś się w ten sam sposób, gdybyś naprawdę zaakceptował to, że nie trzeba naginać rzeczywistości, aby pobzykać?